Czołem ludziska! Po wielomiesięcznej przerwie wracamy do Nuclear Throne. Gdybym miał wam wymieniać, co tu się pozmieniało od ostatniego odcinka, Jesus, pewnie nie starczyłoby mi na to życia. A wiadomo, że lamy żyją krótko, także moi drodzy, od razu przejdziemy do rozgrywki. Widzicie, nawet menu jest już, znaczy menu, menu do menu zaraz przejdziemy, nawet logo jest zmienione. Zostało zrevampowane, jak to mówią twórcy. Teraz w tle mamy cały czas ten vortex, który zazwyczaj wpadają postaci. Mamy bardzo, ale to bardzo work in progress, czyli e, praca w trakcie, jeśli chodzi o menu, prawda? Jeśli nie wszystkie rzeczy działają, to statystyki są jakieś takie wrzucone na razie tak, żeby po prostu coś było. Kredyty nie funkcjonują, settingsy audio, audio, wideo, to pewnie jeszcze będzie wszystko zmieniane, jak widzicie. Koop jeszcze nie jest zaim-, zaimple-, zai-, <laughs> to trudne słowo jest, zaimplementowany. Więc zaczniemy po prostu grać. Proszę bardzo, oto jest teraz nasz wielki, e, nasze menu. Mamy, mamy tu oczywiście jak, jak, jak co tydzień res-, zresetowane wszystkie postaci. E, więc zaczniemy grać kurczakiem. Dlaczego zaczniemy grać kurczakiem? Ponieważ, moi drodzy... Hmm, gdzie jest horror? Zniknął tutaj. W ogóle to jest jeszcze ta postać, której nie odblokowałem jeszcze nigdy. Mam nadzieję, że mi się kiedyś się uda odblokować w końcu. E, dzisiaj będziemy grali kurczakiem, ponieważ kurczak jest jedyną z postaci, która przeszła gigantyczne zmiany. Tak jak widzicie teraz po każdym wybraniu postaci mamy miniaturkę z imieniem i mamy również napisane jej specjalne zdolności. E, prawdopodobnie każda z tych postaci z-, bo przeszła jakieś tam mniejsze czy większe modyfikacje. Być może postaram się wam to pokazać, kiedy pogramy trochę chickenem, może w następnym odcinku po prostu pogramy wszystkimi po trochu, żebyście zobaczyli, jak się nimi teraz gra. Niemniej jednak Chicken ma zmienioną, e, zmienioną umie-, umiejkę, swoją ultra umiejkę, tak? Teraz nie zwalnia czasu, tylko po prostu rzuca swoją, e, swoją maczetą, swoim mieczykiem, tak jak, tak jak rzucał... Uuu, co to? Tak jak rzucał, y, chociażby, mm, w Hotline Miami nasz główny protagonista. Teraz w ogóle, żeby było ciekawe, to ja nie mam pojęcia, co to jest. Okej, tu możemy wybierać... Aha, no tak, bo teraz na początku gry możemy wybierać korony, z którymi startujemy. Tego nie będzie oczywiście od samego początku. Teraz to jest tak wprowadzane, żeby potestować różne korony, które dają nam bonusy. Zazwyczaj musieliśmy znaleźć pokój z koroną, żeby ta korona do, do nas dołączyła. A więc weźmy sobie na przykład Bigger Explosion is Max H P. Co my tutaj mamy? No H P Drops. A lot more cursed chest. Wiecie co, na razie wybierzemy... Czy w ogóle jest tutaj coś takiego jak bez chestu? Jest! A bear head is a fair head. Dobra, nie będziemy brali na razie żadnej, żadnej korony. Spoko.
Okej, chyba wyszedłem do menu prawym przyciskiem myszy. Okej, spoko. Jeszcze muszę też trochę poogarniać, co tu się w ogóle dzieje. Jak widzicie, mam tutaj złotą broń. Tu mamy dwa rewolwery, to w ogóle fajne. Też tu sobie nie wiedziałem, że to oni mają takie tutaj, proszę bardzo, pokazaną początkową broń. Mam już złoty rewolwer, ale oczywiście nawet nie wiem, co powoduje, że mam złoty rewolwer. Dobra, dosyć gadania. Zaczynajmy grać. Teraz pytanie, gdzie tu jest start game? Właśnie, w ogóle nie mam pojęcia, gdzie tu się teraz startuje, ej. Gdzie tu jest coś takiego jak start? <laughs> Ej, bez jaj. I tak zmienili, że ja nie wiem, jak się startuje teraz. Tu się wychodzi. Jezus Maria, ale lama, ja w ogóle nie jestem w stanie teraz ogarnąć. I jeszcze raz się klikało na kurczaka, dobra. Okej. No to jedziemy! Jedziemy kurczakiem, który teraz potrafi po prostu rzucać swoją bronią. Oh yeah! Gluty. Z tym się niewiele zmieniło. Dalej kurczak potrafi oczywiście siekać swoją maczetką, swoim mieczykiem, jak, jak, jak przystało na kurczaka, prawda? Wszystkie kury rzucają mieczami. Przede wszystkim machine gun bierzemy. O, dostałem kulką w łeb. Dalej zbieramy zielone punkty doświadczenia, dalej są ci sami przeciwnicy, których widzieliśmy. Oczywiście zmiany tutaj dochodzą, jeśli chodzi na przykład o poziom trudności, o ilość przeciwników, o jakieś zmiany broni, nowe bronie się pojawiają oczywiście jeszcze. Więc teoretycznie cały czas coś się dzieje. Ek, o, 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 Grenade Launcher jest bardzo fajny. Sobie aż, że tak powiem, go wezmę. Level up! Select one mutation. Zmiany są również, jak widzicie tutaj, ym, ekran mutacji jest trochę zmieniony. Full health and some ammo. Okej, euforia. Okej, niech, niech niektóre killsy ten, dają mi ammo. Widzieliście, ten ekran ładowania planszy również, również jest inny. Bardziej taki, powiedziałbym, klarowny i taki fajniejszy niż po prostu napisane, że to jest dwa jeden etap. A wy, dziady, o też potrafimy cały czas odbijać jeszcze kulki, tu się nic nie zmieniło. Pociski. Kurde, lubię, te, lubię tę broń. Ale tak będę chciał ładować, kurczę, jednak, yy, powiem wam szczerze, mój granatnik. Okej. Jep, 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 jep. Twórcy nadal są zajebiści, ponieważ co tydzień wrzucają nowy update, co tydzień podsumowują, co zrobili. Wszystko ładnie, pięknie widać. Więc naprawdę bardzo duże propsy dla nich. Więcej H P. Oczywiście, że więcej H P. Okej, tam gdzie są kropki, to są chyba... Mm, tak, to są zmiany, zmiany, że tak powiem, tych biomów, nazwijmy to biomów. Plansz. Max Energy, okej. Okay. S M G, spoko, chyba musiałem dostać, bo Max Energy... Big Bandit, okej. <laughs> Teraz jak widzieliście, e, kurczę, postaci mają takie zapowiedzi trochę. Takie, o, teraz będzie boss fight albo mini boss fight i będzie, bo to badasy są, więc... O! Świetnie, badasy są, więc będziemy ich likwidować, ale chyba właśnie zginąłem. I tak szybko kliknąłem, że wyszedłem do menu. <laughs> Dobra, lecimy jeszcze raz. Może mi się uda wreszcie pokazać, jak działa rzucanie mieczem. O, właśnie tak wygląda, wygląda rzucanie mieczem.
Uhu! Okej, tylko teraz e, nie mam czym atakować. <laughs> Okej, czyli dobrze jest rzucać mieczem, kiedy ma się rzeczywiście coś ze sobą również. Kurczę, szkoda, bo to spowolnienie czasu było całkiem spoko, tylko twórcy, z tego co pamiętam, powiedzieli, że Nuclear Throne z założenia było grą szybką, wartką, więc spowolnienie czasu jest trochę... Mm, trochę jakby krzaczy się z założeniami. Więc stwierdzili, że a nie, to w takim razie nie może być nic, co spowalnia. Bardziej zainwestujemy w coś, co... Bardziej skupimy się na rzeczach, które rzeczywiście przyspieszają rozgrywkę, albo przynajmniej jej właśnie nie spowalniają. Tak jak to robi... Tak jak to robił Ultimate. Ultimate, tak? Mówiąc takim językiem lolowym czy dotowym. Kurczaka! Dobra, max H P, dobra, spoko, bo teraz wziąłem mutację, która przywraca mi zdrowie. Giń robalu jeden, dobra, masz. <laughs> Ciekawe, jakie damage zadaje tym robalem w ogóle. Grenade Launcher, wracamy do mojego wyjścia pierwotnego. Gdzie we mnie? czternaście boltów, nie zdążyłem zmienić broni, żeby mi wzięło więcej amunicji. Dobra, to będzie znowu bandyta. Bandyta, bandyta! Mały celebryta! Big Bandit! Uh! Okej. Dobra, trzeba uważać na niego tam. Dobra, eksplozywcy są. Pop Rifle. O, Pop Rifle jest spoko. Rzucimy mieczem w tego roba, w tego dziada. W sumie nie mam... A mam granatnik. No właśnie, mam granatnik. <laughs> Zapomniałem. Gdzie jesteś? Granatnik to the face! Oh yeah! I jeszcze raz. Yep. Tak jest. Nie miałeś żadnych najmniejszych szans, kolego. Dobra. Uhu! O nie! Aha, teraz mam granatnik, jak rzuciłem broń. To w sumie nie jest jakoś <laughs> super zamiennik, powiem wam szczerze. O, jeszcze dostałem, bo się zamyśliłem. Ty trepie. Masz. Po krzyku. Coś tu jeszcze żyje. Tylko pytanie co? A, robal żyje. Skubany mały robal. Dobra, no to lecimy dalej. Level up! Spoko. Hmm, Hammerhead to jest zupełnie nowa mutacja. Push through a limited number of walls. Czyli mogę pchać na... Popychać ścianę i robi się dziurka w ścianie. Shotgun shoulders. Shells bounce further. Further. Okej, to jest po prostu inna graficzka, ale to jest to samo, co zazwyczaj było. Nic mi nie boostuje, kurczę, mm, mojego granatnika. Okej, większy fire rate. Wiecie co? Weźmiemy sobie większy fire rate przy mniejszej ilości życia. Dobra, weszliśmy w końcu do... Czego? Weszliśmy do... lochów! Do... Kurde, to nie są lochy, tylko... ścieki. Zawsze mylę ścieki z lochami. I oczywiście mówiąc lochy, nie mam na myśli e, samic świni. Bynajmniej. Fuck! Co tam się dzieje? Dobra, trzeba tego grubego zdjąć. A, dostał teraz w pysk, konkretnie. Tu ciężko rzucać teraz tym mieczem, bo bez miecza to ja tylko mam granatnik, więc troszkę słabo. A, świnia! Prawie mnie, prawie mnie zdjęła. Ten granatnik jest spoko, ale akurat nie do tego poziomu. Tak samo jak...
Samo jak walka wręcz nie jest super przydatna akurat w tym przypadku. A boję się... Fuck! Czy jak zdobędę życie, to dalej będę mógł przeżyć? Mam nadzieję. Życie, życie! Fuck. Kocham cię ponad życie. <laughs> No dobrze, oczywiście jeszcze ani razu nie udało mi się w tej grze dojść do samego końca. Niestety, zawsze ginę na ostatniej planszy, bez względu na to, jak mi idzie, jak bardzo wykokszoną mam postać. Także, ha! No troszkę lama, że do tej pory mi się nie udało, chociaż przestałem w sumie grać. Grałem bardzo, bardzo sporadycznie. Od czasu do czasu, od czasu do czasu sobie zaglądałem, tylko żeby zobaczyć, co tam ludzie, co tam twórcy pozmieniali. Więc chyba pomysł z granatnikiem nie jest zbyt dobry. A masz tam, się będzie zastanawiał. O, po prostu Hotline Miami Style! O, crossbow! Yy, mogłem wziąć crossbow! Czemu nie wziąłem crossbow? To jest dobre pytanie. O! Thrown bat chicken throws pierce through enemies. Weźmy to. Czyli teraz rzut mieczem będzie się przebijał przez przeciwników. Uhu! Ale się przebił. O, o. Fajnie rzucać mieczem, kiedy nie mam nic innego w ręku. O, ech, dziadu jeden. Uuu, no nie! Jak to mnie zżarło? <laughs> Jak to mnie zżarło? O Jesus, ale lama! Dobrze, oho, tu będzie, o, mnóstwo robactwa. Dużo robali, eee, eradykacja? Nie, to eradykacja to jest od, od szczurów. Erobalacja? Au! No to było inteligentne. Się nadziać na taką pypcię cholerną. Dobra, screwdriver! O, tak. Będę wszystkich rozpieprzał teraz tym, no, nie młotkiem, tylko wkręcaczem, śrubokrętem. Tak właśnie. Także widzicie, gra robi się coraz przyjemniejsza w odbiorze, coraz fajniejsza, coraz bardziej atrakcyjna wizualnie również. I weźmy sobie to, bo to jest w sumie całkiem spoko. Będą korpsy lecieć dalej i zadawać również damage. Yeah! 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 Woohoo! O właśnie. Machine gun. Powiem szczerze, machine gunem postrzelamy. O kurde, dobra. Woohoo! <laughs> Dawać mój mieczyk! Z powrotem! Uhu! Dawaj miecz. Dawaj miecz, dawaj miecz. Przestań skrzeczeć. Dobra. Z, czy tu wszystko? A z tej strony wszystko wyczyściłem? Czy tu nic nie było? Przepraszam bardzo. Czy tu była pustka? Tu była pustka! Aż zabolała mnie trzustka. Dobra, wracamy zatem. Sru! S M G tam jeszcze jest, tylko że S M G ma problemy z celnością. Dobra, kurczę, dojdźmy chociaż do tego cholernego scrapyardu, bo to aż, aż po prostu smutek bierze.
Że ja po prostu tak lamię i nie jestem w stanie nawet przejść przez ścieki. Big Bandit! Muszę przyzwyczaić się do tych, do tych, do tych kurczę wejściówek, bossów, plus mini bossów, fuck! A ty małpo. Dobra, wiesz co, wiesz co się z tobą teraz stanie? Dostaniesz mieczem. <laughs> Haha, o o. A, to nie był dobry pomysł! O. No jaki, jaki odporny su suczysyn. Dobra, no wreszcie. Co my tutaj mamy? Co nam powypadało? Granatnik. No to już z granatnikiem wiemy, jak będzie. Będzie po prostu tak, że nic nie będzie. Prędzej usiądę na grzędzie, w końcu jestem kurą, więc mogę. O, drugi granatnik! Świetnie. Gdzie to wybuchło? Tutaj wybuchło. Czemu tutaj musiał tutaj trup musiał tu polecieć? Dobra! Co my tu mamy? Strong Spirit, to też jest nowa mutacja. Prevents death once recharges when back at full H P. Tak, czyli jak mamy na przykład y, dwa H P i dostaniemy damage za trzy, to dostajemy jeden H P, za nam zostaje i mamy właśnie coś takiego jak Prevent Death. To jest w sumie spoko, ale i tak wezmę więcej H P. Dobra! Niech się załaduje po prostu, e, że tak powiem, szczurarium. Oho, tam są, tam są ci, co strzelają z... Strzelają z shotgunów, więc trzeba na nich uważać. Siedem boltów zebrałem, świetnie. Po co mi bolty, skoro ja nie posiadać? Żadna kusza! Tarararara. Więc sami widzicie, nie trzeba opisywać tych zmian, one po prostu rzucają się w oczy. Jeśli oczywiście pamiętacie, jak wyglądał Nuclear Throne w tym ostatnim, jedenastym epizodzie, bo teraz mamy epizod dwunasty. Po wielkiej, długiej, gigantycznej, paromiesięcznej przerwie. Na, na dobrą sprawę możecie, moglibyście powiedzieć, no w sumie teoretycznie to ten Nuclear Throne to niewiele się różni, no. Trochę tam graficznie się pozmieniało, coś tam. Ło, niezła sieczka, ło. Trochę jakichś tam wizualnych usprawnień, ale ogólnie to cały czas ten sam Nuclear Throne. I tu bym się z wami nawet trochę zgodził. Tylko że ja ogólnie, jak śledzę dokładnie każdą zmianę i czytam te wszystkie update'y, bo oczywiście jestem na bieżąco, to widzę, ile pracy oni wkładają w to. Więc dla mnie to rzeczywiście jest naprawdę spory progres. No ale skupmy się może bardziej na grze Strong Spirit. Aha, to że Prevents Death. Tylko że tutaj mam teraz bardzo fajną rzecz. Melee Range. Dotarłem przede wszystkim do scrapyardu, co już mnie cieszy. U! Jednym z, up z update'ów, z upgrade'ów jest coś takiego, że twórcy stwierdzili, że zmniejszą ilość ptaków latających, bo tych ptaków było za dużo. Jakoś mi się wydaje, że jakoś mało zmniejszyli ilość, liczbę, sorry, bo to policzalne, więc liczba, więc tak właśnie. Ilość, liczba, to, to ma różnicę, to robi różnicę, dobra, no chyba może jednego, a masz ty! Uuu. Tak żeś zawalczył, żeś to przeżył. Ała! No to nie było inteligentne. Wybuchłem mu na twarzy auto shotgun.
W sumie... Nie, mało mam, mało mam tych pocisków, to może nie będę zmieniał. Podoba mi się to, co mam. Zapominam, że mam większy range. I mogę rzucać tym mieczem, tylko na razie nie mam w co. Czy to nie żyje? Nie żyje na szczęście. O, tu by się piercing przydał. Wybuchnie? Ło! Wybuchło na samochodziku. Płoną jeszcze tutaj szczątki. Dobrze, mam trzy H P. Troszkę słabo. Mało apteczek. Oho. O! <laughs> Prawie mnie zniszczył. Oho. Teraz ten, co zieje ogniem. Trochę nie widzę żadnych nowych przeciwników. To mnie trochę martwi, że nie tyle update'ów zrobili, a nie dodali żadnych nowych przeciwników, chyba że są dalej. I jeszcze do nich nie doszedłem, ich nie obczaiłem. Być może, zobaczymy. Może mi się uda gdzieś dojść. Wtedy, wtedy będzie, będzie wiadomo. To się pewnie nic nie zmieniło, tylko jestem ciekawy, co się teraz tu zdobywa, jak się tutaj dojdzie. Aha, dalej I P D P D P przyjeżdża. Jezu, ile tu ich wysrało! Masakra. Dobra, giń. Okej, zabiłem wszystkich. Może spróbuję to zniszczyć. Co się teraz dzieje, jak to niszczę? Coś coś zmienili? Okej, nic się nie zadziało. Dostałem expy. Czasami tu właśnie był ten crown, crown room, czyli można było właśnie jakąś... Uh! Dostał w łeb. Można było jakąś... E... Jak to się nazywa? Ajajaj, to nie było inteligentne. Dobrze, że uciekłem w ostatniej chwili. <laughs> Jakąś e, koronę! Kotwicę chciałem powiedzieć, bo sam jesteś kotwica, Staszek. Kotwicę to ty masz czasem... O, widzieliście to? Haha, fajny bug. Zniknął samochód nagle. Wow. Okej, no i jeszcze mam jedno H P i walkę z bossem. Świetnie. Ale Splinter Gun wezmę. O, właśnie dlatego. Bo jest mega spoko. A, zaraz dostanę. Big Dog! Czyli wielki piesek. Wyskoczył z pomiędzy desek i zaraz mnie zabije. A, fucking shit. Dobra. Super ekstra mega focus, czyli zaraz będzie turbolama. Jak znam życie. A! A! Fuck! Życie! Daj mi życie, dajcie mi życie, dajcie mi życie. Nie dali mi życie, jeszcze tak klikałem, że wyszedłem z menu. A to jest właśnie też słabe, że jak twórcy chyba nie przewidzieli jeszcze tego, że jak się klika tak bardzo mocno, szczególnie ginąc, to chyba, tego, to chyba tylko przy kurczaku też, to inna sprawa, to można bardzo łatwo wyjść do menu, nawet nie zobaczyłem podsumowania. <laughs> Ech. No dobrze, moi drodzy, to co, spróbujemy jeszcze raz? Spróbujemy jeszcze raz. Jeszcze raz kurczakiem. Mam już odblokowane, jak widzicie teraz, wszystkie postaci. A, tu jest ten, kurde, mały horror. Muszę go kiedyś jeszcze spróbować dorwać i nakręcić odcinek z nim. Być może w przyszłym tygodniu. Dobrze, a kurczak, skoro poświęcamy ten odcinek kurczakowi... Kurczakowi, dobra. Uuu, tu też jest coś nowego. E, menu. W końcu escape nie wychodzi z gry, zawsze wciskanie escape'a po prostu wyrzucało. Ten, ten vortex też chyba jest bardziej, że tak powiem, zaawansowany, bo jakiś tu widziałem jakiś efekt trzy D nawet. Dobra, bo chciałem jakąś jeszcze wybrać kurczaka, ale do niego dać mu jakąś koronę. Na przykład no ammo drops, more weapon drops, ammo chest only, free mutation, narrow future.
Starts areas at one H P, kills random enemies at spawn. Boże, co to za dziwne dziadostwo. Większa eksplozja, jeden max. O, weźmy większą eksplozję i o jeden mniejsze H P. Niechaj będzie. Jeszcze brakuje właśnie przycisku start, dlatego tak bardzo... Wow! I P D P tutaj od razu? Czemu? Co ja zrobiłem? Może dlatego, że mam koronę. Eee, właśnie brakuje mi takiego przycisku właśnie typu... Hej! Eee, <laughs> przycisk start by się przydał, bo ja rzeczywiście po większej przerwie... Eee, trochę zgłupiałem, a dlatego zgłupiałem, może to się trochę, trochę wytłumaczę, ponieważ a, grałem w zeszłym tygodniu, ale oni co tydzień wrzucają update'y i zupełnie inaczej to menu wyglądało, dlatego też byłem zdziwiony, że oni już to menu tak bardzo zupgrade'owali. Cały czas coś się tu zmienia, więc jest cały czas bardzo rozwojowo. Plasma Gun! Oh yeah! Wydaje mi się, że plasma... Plasma Gun tak wcześnie? Wow, to to jest jakaś porządna zmiana, może dlatego, że mam koronę. Nie wiem, czy korona właśnie na to wpływa, ale Jezu, nigdy nie było Plasma Guna, plazmo, plazmowego, kurde, dziadostwa tak wcześnie. No, ale ja tam się cieszę. Teraz koszę wszystkich bardzo łatwo. Okej. Jeszcze jakaś poświata fioletowa za mną lata. Za mną lata fioletowa poświata. Kupię sobie Fiata albo Poloneza. Mam rymy białe jak beza. Hej! Dobra, koniec tego rymowania. Kills, lower your reload time, shell bounce further. O! Energy weapons dają, zadają większe obrażenia, czyli akurat to coś, co mam. Bardzo spoko, niech się teraz bandyta pojawi, dostanie po prostu takim dziadostwem prosto w twarz. I skończy się dzień bandyty. Okej, co my tutaj mamy? O, bandyta! No cześć! A masz! Udało mi się go wykończyć za jednym strzałem, byłoby zbyt pięknie, nie? Ale dostaję całkiem zacnie. Nie uciekaj! Dostań w pysk! O, właśnie tak. Uhu! Oh yeah! Dobra. To może zacznijmy jeszcze rzucać przy okazji tym mieczem, bo tak jakoś mało nim rzucam. <laughs> Jak rzucę, to od razu jest lama, to chyba dlatego nie rzucam. O, a! <laughs> Co tu się dzieje, moi drodzy państwo? A, a macie tam, nie wiem w co to poleci, mam nadzieję, że wszystkich, wszystkich zabiję. No. No mniej więcej. A masz! Y, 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 y. Na ślepo. Coś trafiłem? O, wszystkich zabiłem. No właśnie, czasami taka ślepa parafia wystrzelona. Ślepa parafia? Ślepa seria. Dlaczego parafia powiedziałem? Nie mam pojęcia. Nie mam, jestem niewrażliwy na fire. Poniżej czterech H P. Dobra, ale to jest, to jest zajebiste. Zawsze mi się wydaje, że to są wielkie jądra, za przeproszeniem. Sorry, ale to po prostu jest drugi, drugi żołądek. <laughs> Ale naprawdę to wygląda jak duże niebieskie jądra. No, no sorry, no, no nie wygląda, no wygląda, kurde, no.
Dobra, bo w ogóle ja mam bigger, bigger explosions, ale jeszcze... Fuck. Nie udało mi się dostrzec tych, tych bigger explosions. Chyba że rzeczywiście coś tam wybuchało, a ja nie widziałem. No tak, bo bigger explosions będą jak będą beczki, samochody wybuchające. A masz. Świetnie. Kurde, ten mieczyk jest słaby, jak nie ma upgrade'ów. Widzicie, bardzo małe damage zadaje. Tym cholernym... Dobra. Do widzenia. Pięknie. To też w sumie wybucha, więc może zadaje jakieś damage. Teraz się rzuciłem jak, jak osioł. Jak szczerbaty na suchary się porwałem. dwanaście explosive. Po co mi explosives? Co tu mamy? Bazuka. Bazuka swego celu szuka. Czemu nie mogę? <gasps> Aha! Jak jest taki fioletowy, fioletowa poświata oznacza, że ja nie mogę, moi drodzy, wymienić tej, tej broni. Teraz nie, wciskam E i nie mogę, tak, bo to właśnie była też jakaś, nie wiem, czy to jest super jakaś wielka nowość, tego nie było wcześniej, ale nie mogę. Dlatego są takie poświaty, bo ona jest dla mnie teraz przyczepiona na stałe i tej broni jest, nie jestem już w stanie wymienić. Może dlatego mi się trafiła. A! Pierdzielony szczur! Dostał prosto w wór. Mam dzisiaj jakiś dzień na rymowanki, coś mi się tak wydaje. Po prostu Bard mode on i to ostry. Gdzie są jeszcze szczury? Bo chciałbym uciec do dziury. I przejść do następnego poziomu. Zdrapać trochę chromu? <laughs> Nie wiem skąd. Less enemy H P. To jest spoko i to też jest spoko. Dobra, zmniejszmy H P przeciwników. Teraz będą po prostu padać jak muchy, co mają małe brzuchy. Aparapa, para, parara. Teraz się wybrałem. A co to było? Jaki dziki bieg. Dobra, okej. Strzały na ślepo. Głupia kalarepo. Ah, ah, ue, uda, huda, udi, odo. Dobra, koniec tego, mm, że tak powiem, samuraja. Chyba! Chodzi! Mówiłem, że koniec samuraja. Staszek, koniec samuraja! Bo cię porzuci z graja. Fanów! Dobra. Dobra, jakoś tak szczerze wam powiem, że ten samuraj mi tu pasuje. Hopda! <laughs> To bolało! Ej, bo zaraz będę, zaraz będę po prostu kurczakiem, ale z rożna. Jak tak można? <laughs> Fuck! Ptak mnie... Oh! Fuck, głupi ptak. Oh! Co tu się dzieje? Zakrzywiam knieje! Dobra, to już teraz ginę. Nie ma szans, żeby tego nie, żebym nie zginął. O! Apteczka! Żyje dalej! Woohoo! Pewnie niedługo. O właśnie. Jezus Maria! Czyli nadal chicken ma taką specjalną właściwość, że jak zginie, ale złapie apteczkę, to żyje dalej. Bardzo spoko. Prawdziwa kura. Dobra! Dosyć tego... Aha, to fajnie zmieniłem broń. Dosyć tego dobrego. Nie wiem gdzie... Mhm. Nie wiem gdzie jesteście, ale zginiecie.
Co się stało? Wszystko rozpieprzyłem chyba i to, to, to się stało. No dobra, moi drodzy, no to chyba na tym skończę. Pokazałem wam, jak wygląda Nuclear Throne. Teraz mamy również pokazane, wreszcie mogę się zatrzymać na tym ekranie tak w ogóle. Więc yeah, <laughs> mogę wam pokazać ekran końcowy. Doszliśmy tu, te kropki oznaczają zmianę biomów. To oznacza oczywiście wielki Throne Room, do którego nie doszedłem jeszcze ani razu, przypominam, bo taka ze mnie lama. Zostałem zabity przez snajpera w takim wypadku. Napisało mi, że nie dotarłem. Seriously? Naprawdę? Nie wiedziałem, że nie dotarłem. W każdym razie, moi drodzy... Uuu. Zielony. Czy to coś oznacza, że coś innego? Nie, chyba nie. Jak wrócę, to będzie... Dalej jest zielony. Czy to coś... Czy to jest taki update wizualny na zasadzie... O, boss intros, widzicie? To jest, to jest coś zupełnie nowego. New Mutation and Pause Screen, Elite I P D P D P, Hyper Slugger, New Eye, New Enemy Sounds and Fixes, Tweaks and Balancing. Okej. Mi się wydaje, że na szybko sprawdzę, czy to rzeczywiście coś się zmieniło, czy niekoniecznie. Weźmy te większe eksplozje cały czas. Nie, to wydawało mi się, że się mogło zmienić, ale chyba rzeczywiście nic się nie zmieniło. O, I P D P mnie ściga, bo kurde mam tą koronkę. Dobra, mam koronki, tak, kurde, koronki. Kurczakowe koronki, takie wielkie rajstopy, które wyglądają jak nogi kurczaka, bo są takie w paski kolorowe. Mniejsza, bo robię dystrakcję. Moi drodzy, widzieliśmy, jak wygląda Nuclear Throne. Po zmianach kurczak się zmienił, menu się zmieniło, przedmioty się zmieniły, yy, trochę się gameplay zmienił, chociaż w sumie gameplay najmniej się zmienił, cały czas się leci i po prostu sieka wszystko, co się rusza. Także, moi drodzy, jeśli film wam się podobał, zostawcie like, jeśli macie jakieś pytania, sugestie albo chcielibyście zobaczyć konkretną postać w następnym odcinku, choć wydaje mi się, że jak, jak mi się nie uda upolować horrora, co jest bardzo prawdopodobne, to prawdopodobnie będę chciał zagrać e, jakąś postacią, więc może macie jakieś po- propozycje, albo na przykład jakbyście mi wypisali, które chcielibyście najbardziej zobaczyć, to akurat wybrałbym na przykład trzy o największej ilości głosów i wtedy bym wam je pokazał, na przykład, tak? Taki teraz pomysł mi wpadł do łba. Dobrze, w każdym razie pamiętajcie śledzić kanał, być zawsze na bieżąco, w sensie śledzić harmonogram, subskrybować kanał. I mi się miesza, jak patrzę na te fioletowe, jak one się nazywają? <laughs> No te, vorteksy, wiry, o wir, wir to jest dobre słowo. Taki wir, że ze mnie świr. Dobra, bo normalnie, ja nie wiem, chyba zacząłem, nie wiem, tak ten Nuclear Throne jakoś na mnie wpłynął, że chyba nawąchałem się tych nuklearnych, kurczę, cząsteczek zielonych i trochę mój mózg się wykrzywił, więc ja wam dziękuję pięknie za kolejny odcinek z Nuclear Throne. Wielka piona ode mnie, trzymajcie się i do zobaczenia w kolejnym odcinku niebawem na kanale. <laughs> Na jednym wydechu. Ja to chyba powinienem, powinienem edytować. W każdym razie, cześć!